Skruszyliśmy partyjny beton. Pokazaliśmy, że wszystko jest możliwe, że obywatele to prawdziwa władza. Dzięki nam w Polsce dokonała się oświeceniowa rewolucja. Wstaliśmy z kolan. Rozum wygrał, wolność wygrała, wygrała wiara w człowieka. Przed nami gigantyczne zadanie. Polska stoi przed szansą na skok technologiczny, na dogonienie Zachodu. Musimy stworzyć więcej miejsc pracy. Musimy uczynić tę pracę lepiej płatną. Musimy rozwinąć naszą gospodarkę. Znów możemy być silni. Otworzymy perspektywy dla młodego pokolenia, dla naszych dzieci. Zbudujemy sprawiedliwy system emerytalny, bez przywilejów. Zlikwidujemy kolejki do specjalistów w szpitalach. Ograniczymy biurokrację. Urzędnik ma pomagać, a nie kontrolować. To ma być nasze państwo, a nie obce. Opodatkujemy dochody biskupów. Damy radę. Możemy być najlepsi. Teraz twój ruch. Dziękuję.